Zapraszam cię na nasz serwer. Link nie, może nie, tak, w opisie. I pokażę wam przez te 6 albo 7 minut, albo 5 nawet, co jest fajne na tym serwerze i dlaczego polecam ci wejść. Jakby coś, to jest survival. Widzisz niego? No widzisz, na pewno widzisz. Patrz, to nie jest normalne. Zabijamy. I patrzcie, widzicie? I co to jest? Pokażę wam na drugim ekranie zaraz. O, jak to widzicie? Zaraz wam pokażę lepiej, jak to wygląda. O, widzicie? Tam jest takie revive me, status waiting. I ten waiting to jest takie coś, że jak ktoś kucnie przy mnie, będzie mógł mnie uratować. Tak. No zobaczcie, czekajcie. O, zobaczcie. I teraz zrobię tak. Widzicie? O. Tutaj pokazuję mi. Naprawdę. Uwierzcie mi. Tam jest takie zielone u was. O. <laughs> Dobra, już wam pokażę. Widzicie? Takie zielone. I uderzyłem go. Oczywiście on ma pół serca, to mogę jeszcze raz go uderzyć. <laughs> I nadal go uderzę. Nie wiem, jakby to pokazać w drugiej perspektywie, bo nie wiem, jakby to zrobić, ale pokazuję wam kolejną rzecz. Kolejną rzecz pokażę wam na innym koncie, nie na tym TrosikGaming, który miałam. Po prostu nie wiem, po co już mam tu survivala, to typowa rzecz. Już coś. Wezmę sobie coś z game moda. No i patrz, mam mieczyk i na sobie. No nie. Dobrze, jak widzicie, teraz skoczę. Zobaczcie, co się stanie. A jakby coś teraz, jak już zginąłem, to jak klikniecie shifta, to od razu giniecie. Widzicie? A wiecie, dlaczego pokazałem? Pokażę. Widzicie? Mam te itemki. Kolejna rzecz, która jest bardzo fajna, to zaraz wam pokażę. Dobra, zobaczcie teraz. Mam teraz jajko i patrzcie. Oj, <laughs> nie mogę stawiać. Coś milszego. No to pandy. Jak widzicie, pandy. Patrz. Teraz są. Jak widzicie? Nie wiem, jakby to zrobić, ale uwierzcie mi. Jest takie coś, że X2. To chyba się respił X. O, widzicie? To jest X5. Patrzcie. Teraz zobaczcie, ile robię. Widzicie? To jest X5. Dlatego. O. A, bo ja muszę naklikać na to. Patrzcie.
Klikam w to. Patrzcie teraz na to. Szysz! O Boże! Ile tego jest. Też może być tak na wszystkich mobach. To nie, Creeper 6. Patrzcie na. Pyk, pyk i 12. Fajne? Pokazać coś jeszcze? No dobrze, pokażę. Teraz wpisujemy ukośnik questy. I patrzcie, mamy sobie quest. Teraz aktywowałem sobie questy. Teraz coś napiszę. O. <laughs> Aktywowałem sobie questy i mogę stać mob nagle Iron Knight. Patrzcie. Weźmy sobie na przykład tak. I tak. Teraz sobie to przesunę. No. Sobie teraz musimy zrobić, ja sobie włączę game mode. Game moda to 2. Potrzebujemy dwa do zadania oczywiście, bo ja znam to na pamięć te zadania. Dajemy sobie tak. No nie. No. Czy... Dobra. Bierzemy sobie stone pickaxe i co teraz robimy? Teraz gam g m 0 m 0 game mode 0. I co teraz robimy? Teraz wpisujemy to zadanie. Jak widzicie, tutaj jest taki... Teraz wpisujemy. Teraz trzeba chyba coś kliknąć. Coś na pewno trzeba zrobić, ale tą pickaxe. Tak. Teraz kopiemy. Chyba to tak jest. O nie, <laughs> nie zaliczyło mi. Ale naprawdę. Naprawdę, uwierzcie mi. Coś jeszcze pokazać? Nie wiem, co jeszcze pokazać. I też będą na start bardzo fajne itemki. Tak. Bardzo fajne itemki w postaci bardzo fajne. Nie no, wpiszemy sobie po prostu jeszcze to robimy, ale będą fajne itemki. Na przykład jakiś kit gracz VIP. Będzie można kupić VIP-a, chyba legendę albo elitę, ale chyba legendę dam sobie, bo takie fajne. Ej, chcecie elitę czy legendę? Pytanie. <laughs> No. To tam. O, widzicie? Nawet jest takie coś, że awka mam. O, tu mam awka. Widzicie? Pokazuje mi, że mam AFK. AFK. I mówcie mi, co mam jeszcze dodać, tylko takiego nie do zainstalowania, bo ja takie nie umiem, te update procent i te inne, wiecie. Tam po prostu Aternos. I było chyba tak, nie wiem jak to było, ale to było chyba headball, że widzę tutaj ludzi tego. Nick, znaczy nie nick, tylko ile się ma HP, ale nie wiem, nie ma. No, to będziemy kończyć. Elwina, to jest chyba trzeci. Tak, trzeci. A dobra. <laughs> No to elo. I link w opisie będzie do tego serwera. Ja nie wiem, coś. Dobra. Kończymy, link w opisie. Chyba w opisie. Nie pamiętam, co to było w opisie. XD. No to elo!